A one, two, three.
Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z prawdziwego życia. Od razu na wstępie mówię, że dziesięć tysięcy łap w górę to kolejny odcinek. Zapraszam również na mojego Snapchata, tam już od dzisiaj ciekawostki odnośnie Grand Theft Auto pięć, tak więc koniecznie możecie sobie dodać to, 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 dokładnie tak, albo zeskanować kod. Dobra, pasaż reklamowy za nami, mordeczki. Witam was bardzo serdecznie. I jaki jest plan na dzisiejszy odcinek? Dzisiaj będziemy przygotowywać się do wielkiej wojny z Grove Street. Oczywiście nie z Grove Street, bo my przystępujemy do Grove Street w tym odcinku, ale z Ballasami. I będziemy odbijać właśnie Grove Street, które w tym momencie należy do Ballasów. Czyli, że my jesteśmy zielonymi i przejmujemy fioletowych. Mam nadzieję, że rozumiecie. E, ale żeby do tego doszło, musimy się przebrać w barwy wojenne. E, po czym pójdziemy troszeczkę popakować, bo nie wiem, czy to będzie starcie wręcz, czy będziemy mieli jakieś pistolety do dyspozycji. Tak więc może być naprawdę ostra jadka. W tym momencie udajemy się do sklepu, zaopatrzyć się w odpowiedni ubiór. E, gdy już to zrobimy, e, pojedziemy na siłownię. Jest mod na siłownię, tak, wgrałem świetnego moda na siłkę, fajnie. E, mówiliście o modzie, który e, umożliwia nam e, zaspokajanie potrzeb naszej postaci. Natomiast e, z tego co widzę, on jest w jakiejś teraz dziwnej fazie, przez co u mnie ten mod kompletnie nie działa. Nie wiem, co jest tego przyczyną. Kurde, czy to nie jest jakiś zbyt gustowny sklep? Chyba to jest jakiś zbyt gustowny sklep, no ale dobra. Spróbujmy się tutaj ubrać jakoś szybko. Przejrzyjmy jakieś tanie, no na pewno nie sweterek, mordy, na pewno nie. Aha, tutaj są jakieś takie całe seciki, no dobra, to są stroje, ale my chcemy... Kuźwa, nie garnitur, nie będziemy się przecież prać z ballasami w garniturze, no ludzie. Dobra, yy, po tym co zobaczyłem w tym sklepie stwierdzam, że jest on beznadziejny i musimy udać się szybko do jakiegoś innego. Po czym, tak jak mówię, udajemy się... Jaki słodki piesio, o zobaczcie, jaki słodziak. Jak się patrzy na swoją panią, ale słodzie, słodzinka, jak rusza mer merda ogonem świetnie, no super. Dobra, z-, może wybierzmy się do takiego sklepu, gdzie, takiego osiedlowego bardziej, tu jest totalnie osiedlowy sklep i tam się udamy. E, co chciałbym powiedzieć, że w kolejnym odcinku będzie ogromna bitwa właśnie z Ballasami, no powtarzam się, można powiedzieć. Natomiast chciałbym, żebyście naprawdę zmobilizowali się do przysz-, do następnego odcinka, bo to będzie, o, mamy jakąś akcję, to będzie naprawdę mega ta bitwa, którą już szykuję dla was. E, torebkę, gościu ukradł torebkę, ja muszę go gnoja rozjechać, dawaj tę torebkę, on ma pistolet.
Dostał tyle kulek, no kurde, dobra, mamy torebkę, mamy torebkę, leży. To jest portfel czy torebka? No dobra, powiedzmy, że portfel. Szybko poszło, zabiliśmy gościa. Powinniśmy być przestępcami, ale jednak dobry duch we Franklinie się odezwał, jak zobaczyliście sami. I odzyskał portfel lub torebkę dla tej pani. Nie wiem, co ona dokładnie... Aha, portfel. Wyciągała coś w, banku, w bankomacie, tak więc no dobra. Ile dostaliśmy? Minus czterysta pięćdziesiąt, czyli zarobiliśmy pięćdziesiąt dolarów. No dobrze, dobrze, nie jest źle, mordy. Mogliśmy ukraść. W sumie, kurde, mogliśmy to ukraść. Jak już byli, jesteśmy takimi przestępcami, to mogłem po prostu ukraść ten portfel. Ale no dobra, no Franklin, może mu się to odpłaci yy, i będzie miał szczęście w tej wojnie, która już w kolejnym odcinku. Natomiast teraz, co chciałbym jeszcze powiedzieć, że przepraszam, że tak długo nie było prawdziwego życia, ale ostatnio seria Liga YouTuberów, odcinek z Wiki i troszkę innych filmów, no niestety zakłóciło nam plany i wyszło jak wyszło. Pamiętajcie o tym też, o Boże, mój komputer już pousuwał tekstury przez moment. Pamiętajcie, że też będziemy dzisiaj handlować narkotykami zaraz. Natomiast teraz skupmy się, wejdźmy sobie do sklepu. To jest sklep, o Boże, tekstury, wczytujcie się. To jest sklep, który będzie dla nas chyba idealny, ideolo. Jakiś taki kozacki podkoszulek możemy kupić. W ogóle jaki mały wybór jest tutaj w tym sklepie, to, to jest... Aha, musimy podchodzić do każdego... No nie, to nie jest tak jak na online, no dobra. Musimy podchodzić po prostu do każdego działu i sobie coś wybierać. Dobra, ja chciałbym coś, coś, no nie bardzo, ale tanie te rzeczy są w sumie. To jest dobre, to jest dobre, będę się wyróżniał. Tak więc bierzemy sobie tę bluzę camo, ona jest całkiem fajna i myślę, że Franklin będzie dobrze w niej wyglądał. Tutaj mamy nie jakieś słabe rzeczy. Yy, czy możemy sobie tutaj przejrzeć spodnie? Nie możemy sobie przejrzeć spodni. Proszę panią, ja chcę przejrzeć u pani spodnie, jednak nie mam pojęcia jak. Halo, koszule nie, na pewno nie koszule. No tu jeszcze jakieś topy są, bez sensu te topy, naprawdę brzydkie. Oprócz tej bluzy to jest tutaj jakaś masakra. Ale weźmiemy, zobaczymy jakie mamy buty. Jakieś takie, wiecie, wpierdolki muszą być, bo będziemy na pewno biegać podczas tej bitwy. Może być różnie. Dobra, te fajnie wyglądają, zielone, bal, takie wiecie, groszkowe trochę, tak więc no spoczko. Yy, co my tu możemy jeszcze wziąć? Ja chcę nakrycia głowy, no dobra, sprawdźmy, sprawdźmy, bo jakaś banda... O dobra, nie, no myślę, że taka czapa, robimy z, kurde skate'a z naszego Franklina. Natomiast nie mam pojęcia, gdzie mogę sobie kupić, kurde, yy, spodnie. Halo, gdzie mogę tutaj kupić spodnie? Tutaj są spodnie, ale czy ja mogę w ogóle coś się wyświetli tutaj przy-, przychodząc? Buty. Mordki, nie ma takiej opcji, żeby tutaj kupić spodnie. No cóż, myślę, że nie najgorzej wygląda Franklin. Kupiliśmy bluzę, kupiliśmy skate czapkę, chociaż ta czapka jest naprawdę taka troszeczkę ra-, rak, ale no cóż. Dobra, troszeczkę się przebraliśmy, już wyglądamy lepiej, bardziej groźnie i myślę, że ballasi będą mieli niełatwy orzech do zgryzienia. Natomiast teraz udajemy się na siłownię, bo musimy troszeczkę przypakować. Tutaj mamy gymnasium, zobaczcie. Yy, musimy troszeczkę przypakować przed całą tą bijatyką. Potem, na koniec odcinka, skoczymy się jeszcze na Grove Street.
Zapowiedzieć im, co ich czeka niedługo, czyli troszkę postrzelamy. Postrzelamy ze dwie, trzy osoby, wiecie, żeby zrobić ogień, uciekniemy, oczywiście wszystko będzie przejazdem, musimy sobie ukraść jakiś samochód, zaraz to zrobimy. A, jeszcze skoczymy wcześniej tutaj do dealera narkotykowego, bo tutaj mamy jakieś narko może. O, dobra, wjedziemy sobie tutaj. W ogóle patrzcie, jaki fajny zaułek, naprawdę, mega. Gdzie ten dealer? Where is the dealer? Oh my gosh. Chyba to jest nasz dealer. Dokładnie tak. Witam cię, mordo, bardzo serdecznie. Okej, co masz? Cocaine. Kurde, przewróciłem go, sorry, mordo. Weed. Dobra, myślę, że stać nas na kokainę. Patrzcie, jaką ma kokainę. On ma po pięćset i dwieście siedemdziesiąt możemy profitu zdobyć. Ale taniocha, stary. Dawaj mi, nie wiem ile paczek. Dobra, dwie może, bo już się spłukałem totalnie, nie mam kasy. Tutaj nie masz, y, weedu nie masz jakiegoś z profitem, ale też masz metę z profitem, sześćdziesiąt dziewięć, dobra. To może ja kupię od ciebie cztery paczki i kurde, spłukaliśmy się, mordy, ale mamy po bardzo, po taniości można powiedzieć, metę i po taniości kokainę i będziemy mogli to gdzieś zaraz opchnąć. Pamiętajcie, że to jest tylko gra i że bawimy się tylko w grze w takie rzeczy. Yy, dobra, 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 jedziemy w takim razie. Nie przestrzegamy przepisów, jeszcze nie mieliśmy w ogóle, drugi odcinek to jest z bycia gangsterem, nie mieliśmy policji na karku, ale no z drugiej strony nie robimy nic złego. Je-, jeszcze, jeszcze nie wpadliśmy w takie tarapaty, żebyśmy udali się do więzienia czy coś, ale gdy już wpadniemy, to mam również dla was bardzo ciekawą opcję, ponieważ mam moda, po raz kolejny będzie na moim kanale mod na więzienie, tylko że teraz jest on tak rozbudowany, że możemy tam wszystko totalnie, możemy naprawdę, mamy mini gry w więzieniu i ten plugin bardzo mi się podoba, bo już go testowałem. I również ten plugin pojawi się w tej serii, tak więc no nic innego, mordy, jak oglądać, lajkować i komentować, ponieważ no bardzo się cieszę, że jakiś feedback i jakiś odzew z waszej strony jest, właśnie jak piszecie komentarze i tak dalej. Jak ktoś dotarł do tego momentu odcinka, to niech napisze ziemniak. Będę wiedział, jak ile tych ziemniaków napiszę, to będę wiedział, ile osób właśnie w tym momencie jeszcze ogląda odcinek. A bez zbędnego tutaj już gadania, witam serdecznie na siłowni. Nikogo nie ma, o kurczę, opustoszała ta siłownia, więc możemy body pump zrobić sobie sami pompę tutaj na siłowni. Dobra, bierzemy sobie B i patrzcie, co teraz Franklin będzie robił. Pompujemy, tak jest. Sztanga, wyciskanko, jak to widać z pierwszej osoby. Uo! Uo! Zobaczcie, jak to fajnie widać. Dawaj! O, zmęczył się, zobaczcie, zmęczył się nasz chłopak. Dobra. Wystarczy, mordo, odłóż, odłóż sztangę. Odłożył. I wstajemy, ale bardzo fajna animacja, naprawdę ten mod jest świetny, mimo że to jest taki mini, mini modzik, to on jest naprawdę bardzo przyjemny. Dobra, zobaczmy, co my tutaj możemy jeszcze robić. Chin up, klikamy sobie B, zaczynamy się podciągać. O, damn, zarąbiście to wygląda. Zarąbiście to wygląda, Franklin. No dawaj, mordo, no musisz być silny na balasów. Jedziesz.
Dobra, dobrze jest. Jest pierwsza osoba, też jest świetnie, naprawdę nic się tu nie buguje. Świetnie to wygląda, bardzo mi się podoba ta modyfikacja. Super. Dobra, wystarczy, myślę, Franki. Teraz zróbmy inną partię mięśni. Wiem, że tak wszystko naraz to nie bardzo, ale chciałbym wam właśnie pokazać, jak to mniej więcej tu wygląda. Dobra, co my możemy tu jeszcze zrobić? Czy do hantelków najprawdopodobniej coś będziemy mieli? Nie. Gość mi robi zdjęcie, patrzcie. No super, gość mi zrobił zdjęcie. Yy, jeśli nie mamy tutaj żadnej już opcji, to klikam sobie H. I tutaj zobaczcie, w lewym, z lewej strony macie, co możemy robić. Czyli możemy robić jakiś free weights, czyli zwykła sztanga, z, sobie podnosimy, pakujemy, ale patrzcie na Franklina, niewzruszony, niewzruszony, on jakby po prostu zapałkę podnosił. O, zmienia chwyt, patrzcie, i teraz jedziemy znowu. Teraz na bary, to, to jest ćwiczenie na bary. Bary zrobione, klikam sobie po raz kolejny H, musimy robić dalej, bodybuilding trwa, tak więc H. Muscle flex, no to będziemy się oczywiście chwalić naszymi muskułami. Zobaczcie, zobaczcie, urósł troszkę po tym treningu, ale będzie wojna w kolejnym odcinku, mój Boże. Dobrze jest, Franki, nie jest najgorzej. O, patrz jaki stoi Balotelli napięty, kurde, dobra. Klikam sobie teraz quit po raz kolejny, klikam sobie H. H, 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 mordo, H, H, H. O, świetnie. I możemy sobie zrobić na przykład jeszcze push-ups. Push-ups, czyli robimy standardowe pompki, również się przydadzą, tak więc lecimy. Dawaj, Franklin. Dawaj, mordo, nie przestawaj, pompka za pompką. To znaczy, no, pompki to są dokładnie. Pompa jest, zobaczcie, ciemni się już, a my dalej jesteśmy na siłowni, bo musimy, no. Będzie wieczór i akurat pojedziemy zrobić balasom troszkę rozpierduchy. Wow, ściągnęliśmy koszulkę. Kliknąłem H i ściągnąłem koszulkę, zobaczcie. A klikając siedem mogę ją ubrać. Dobre to jest! Ej, mogliśmy to zrobić na początku, nie wiedziałem. Dobra, to ściągamy szybko jeszcze koszulkę. I teraz klikam sobie po raz kolejny H. Robimy jogę na wyciszenie na sam koniec. I za moment udajemy się tam, gdzie będziemy w kolejnym odcinku robić totalną rozpier. O, zobaczcie, uspokojenie po treningu jest bardzo ważną sprawą. Pięknie, Franklin, wyglądasz, mordo. E, masz fajny kaloryfer w sumie i też cyce zrobione. No i patrzcie, jakie plery ma w ogóle umięśnione. Nie no, spoko, bardzo spoko. Teraz się ubierasz, mordo. Koniec tego treningu na dzisiaj. W tym momencie musimy niepostrzeżenie ukraść samochód i udać się na Grove Street, tam gdzie będzie... Musimy no po prostu, no tak jak mówiłem, dać znać, co się będzie działo już w kolejnym odcinku. Niech wiedzą, niech się przygotowują, my i tak będziemy silniejsi, i tak ich pokonamy, tak więc... Teraz, mordki, zróbmy jakąś akcję, tylko tak niepostrzeżenie w miarę, chociaż tutaj no nie będzie łatwo, ponieważ no wszędzie są ludzie. Jest jeszcze za wczesna pora, ale zobaczcie na tego Mustanga, co stoi z przodu. O kurde, o kurde, może to nie jest Mustang, to znaczy, no to wygląda jak Mustang, dobra.
Bierzemy ten samochód. Spróbuj go jakoś tak ukraść. Dobra, nikt nie widział, nikt nie zauważył. O, jednak baba zauważyła. Ale dobra, ukradliśmy. Ale mamy furę, o kurde. Ja ją sobie chyba zachowam, naprawdę. A teraz musimy znaleźć szybko na mapie Grove Street. Gdzie to Grove Street, bo ja nie pamiętam. Tutaj chyba, tak, na sto procent Drug Seller tam jest, więc spoko. Jedziemy. Widzicie tego gościa na motorze? To jest Ballas. To jest Ballas. A co się robi z Ballasami, jeśli się ich widzi? Co? Fakera mi pokazałeś, miałeś spaść z tego motoru. Ty gnoju, dobra. To zaczynamy. Ups, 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 ups. Żebyś się czasem mordo nie poskarżył. Czerwona kulka na mapie. O kurde, zaczyna się coś, zaczyna się coś. Furgonetka z ballasami. No i zginął. Haha. No i dobra, mamy jeden zero. Zrobiliśmy trochę rozpierduchy, mamy policję na karku, ale zabiliśmy dwóch ballasów, jednego na motorze, jeden, który chciał mu pomóc, ale też zmarł. Tak więc szybko teraz lecimy na Grove Street, robimy tam rozpierdziuchę, uciekamy i kończymy ten odcinek. Nie był on jakiś zbytnio długi, nie będzie on jakiś zbytnio długi, ale myślę, że takie odcinki też lubicie, tak więc no co, przenosimy się na Grove Street. Okej, mordeczki. Jesteśmy, zobaczcie, oni jeszcze nic nie wiedzą. Ale w tym momencie zaczyna się akcja. Kompaktowe S M G do ręki. I rozpoczynamy. Kurde, już niedługo wojna z wami, gnoje. Gnojki, kuźwa, dobra, postrzelaliśmy trochę ten. Ucieka, a dostał headshota, dostał, dobra. Pies jakiś czop, dawaj go, kurde. Dobra, patrzcie na mapę, ile ich tam jest, ale to jeszcze nie jest wojna. Teraz jeszcze tam postrzelam. Po... Dobra, pozabijałem trzech gości, oni wiedzą już, oni wiedzą, co się dzieje. O kurde, pieski nam... Uciekamy, uciekamy. Uciekamy, bo mamy problem, mamy trzy gwiazdki. Zrobiliśmy rozpierduchę, ale teraz musimy stąd jakoś uciec. Shit, shit, dobra. Help me, bo nie wiem, jak stąd uciec. O kurde, to był błąd, to był błąd. Co tu w ogóle? O nie, ochroniarz też, ochroniarz tego stadionu, kurde, ale mamy problem, mamy policję i mamy nawet śmigłowiec na karku. Nie wiem, czy z tego wyjdziemy, musimy, kurde, bo inaczej nasza akcja się nie uda. Wiem, co zrobię, zgubię ich w kanale, dokładnie, dokładnie, to jest najlepszy, najlepszy moje rozwiązanie dzisiaj, ale żeby tylko nie wpaść do wody, bo wtedy jest koniec. Dobra, dobra, trochę ich zgubiliśmy, mamy śmigło tylko na karku, ale zatrzymamy się gdzieś pod, pod y, mostem i wtedy oni nas nie będą w stanie dostrzec. Kurde, myślałem, że tu jest wjazd, co? Jakim cudem? Oni tutaj są na tunelu, no nie wierzę i nie ma światła jeszcze, nie mam świateł w samochodzie, to jest problem. Kurde, ale się uwzięli na mnie, no teraz będziemy się bawić. Zapełniła mi się karta na aparacie i musiałem to wstrzymać, a już miałem, kurczę, prawie wanted down. O shit, no to mamy problem. No to mamy mega, mega problem. Jeszcze auto nam się zacięło, uciekaj!
Dobra, strzelają mnie, ale nie dam się, nie dam się tak łatwo. Będą przeskakiwać? Nie przeskakują. Teraz musimy, nie wiem, gdzie my jesteśmy. Fuck, jesteśmy na tym! Na molo, o kurde, no to mamy mega kocur problem. Ale zgubili mnie! Zgubili mnie! Szybko, Franki, szybko, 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 mordo. Dobra, mamy to, zobaczcie. Trzy gwiazdki i oni nie wiedzą, gdzie ja jestem. A gdzie jest śmigłowiec? Śmigłowiec odleciał, czy co? Dobra, szybko do wody, do wody, wpieprzamy się. Przepływamy na drugą stronę i może damy radę. Tam jest jakieś zbiorowisko ludzi, mam nadzieję, że mnie nie wkopią. Zobaczcie, dobra, mamy to chyba. Uda nam się. Uda nam się, mimo tego, że miałem problem z aparatem. Najprawdopodobniej nam się wszystko tutaj powiedzie i zakończymy za momencik odcineczek, tak jest. Kurde, jedzie policja z tej strony. Szybko, wy, wylatuj, no Franklin, czemu? Zobaczcie, jaki, jaki muł jest, że Franklin tak ciężko biega. No dawaj, jest, mamy to, świetnie, mamy to, tak więc dobra. Incognito, niepostrzeżenie, wpadamy tutaj na jakąś domóweczkę, urodziny jakiegoś korpolutka. O, wszyscy się nas wystraszyli, zaczynają mnie popychać. Ja wyciągam w tym momencie baseballa. Nawet nie muszę baseballa, bo wystarczy mi siekiera. Jeszcze jakiś problem? To moje ognisko, właśnie. The Forest normalnie. Kończymy jak w The Forest, mordy. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. To był kolejny odcinek Prawdziwego Życia. W kolejnym robimy mega rozpierduchę. I pamiętajcie, żeby zostawić dziesięć tysięcy łap w górę i wpaść na Snapchata. A my widzimy się już za kilka dni. Trzymajcie się, mordki. Pa, pa.